Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy wygramy Mundial? Mundial Katar 2022. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty sedno. 8 kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Pustelnik. Wynik, odpowiedź, rada? Piątka monet. Dołożę kartę. Księżyc odwrócony. Dołożę kartę. Rycerz kielichów. Na spodzie talii jest karta Rydwan i to może być tło czytania. Sedna, ósemka kielichów. To jest silny ładunek emocjonalny. To jest wyjazd, lęk. Nasza reprezentacja walczy o wygraną i oby walczyła o pierwsze miejsce, o złoto, a nie tylko o wyjście z grupy. Lider zespołu, który wskazuje palcem na orła Polski, którego ma na koszulce reprezentacji Polski, jest do czegoś zobowiązany. Dla lidera zespołu z potężnym wynagrodzeniem za prowadzenie gry, granie w zespole oraz reprezentowanie Polski na mistrzostwach powinno być dla niego wyróżnieniem. Powinien pokazać, że jest w stanie wygrać mundial z zespołem, który zaakceptował. To on i pozostali piłkarze tworzą zgrany zespół. Bo okrągła suma za grę na mundialu do czegoś powinna jego zobowiązać. Oraz pozostałych graczy. Oni nie grają tam charytatywnie. Co wychodzi naprzeciw? Pustelnik. To jest lęk. Lęk przed ludźmi, lęk przed opinią, unikanie konfrontacji. To też są trudności w relacjach z innymi. A przede wszystkim to jest brak narzucenia sobie surowej dyscypliny.
Wynik, odpowiedź, rada, piątka monet, księżyc odwrócony i rycerz kielichów. Człowiek czuje kryzys, kryzys emocjonalny, czuje obciążenie, czuje niepokój. Człowiek ma różne potrzeby i oczekiwania. I te oczekiwania zostały poddane próbie. To są manipulacje, rozpacz ze strachu. Tutaj też jest duży niepokój i są wątpliwości. Również nie wszystko jest takie, jakie nam się wydaje. Człowiek ma skłonność do widzenia rzeczy innymi, niż są w rzeczywistości. To jest niestabilność i brak dojrzałości do sytuacji. To jest rozczarowanie. Rozczarowanie. Człowiek dostaje żółtą kartkę za opowiadanie wieści dziwnej treści. Dostaje czerwoną kartkę za niedocenienie i zlekceważenie przeciwnika gry oraz za brak narzucenia sobie surowej dyscypliny, a tego wymaga sport. Polska biało-czerwoni. To wszystko. Zachęcam, aby pod filmem dołączyć swoją opinię na ten temat. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.